Od października dwa tysiące trzynastego roku Fundacja Ekotextil realizuje nowy program Rower dla niepełnosprawnego. Skorzysta z niego dwudziestu potrzebujących miesięcznie. Rowery trójkołowe to sprzęt rehabilitacyjny specjalnie przystosowany do użytku osób niepełnosprawnych.
P C P R ogłosił to na swojej stronie, ogłosił w gablocie i tak się składa właśnie, że pani Ewa z Wiktorią złożyły wniosek właśnie na skutek tego, że przeczytały właśnie w P C P R, że jest taka możliwość i ich wniosek został pozytywnie zakwalifikowany. Chcę podkreślić, że Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie stara się pozyskiwać z różnych źródeł środki i, i róż-, z różnych możliwości korzystać. Nie tylko administruje właśnie tym, co w budżecie powiatu jest, tym, co w P F R O N ie, ale pozyskuje środki unijne, środki ministerialne, a także jest otwarte na współpracę z innymi podmiotami, z fundacjami i to jest właśnie owoc tego.
jedenastego lutego w Starostwie Powiatowym w Świdnicy odbyła się uroczystość przekazania roweru, a pierwsza obdarowana osoba z naszego powiatu to Wiktoria, której towarzyszyła mama.
Bardzo się cieszę, że akurat ten prezent trafia do Wiktorii i do rodziny, do jej rodziny, bo miałam okazję wcześniej porozmawiać z mamą Wiktorii. Jest to fajna rodzina, trafiła trzy lata temu, pochodzi z Koszalina, aż trzy lata temu trafiła do naszego powiatu. Jest to rodzina bardzo otwarta, bardzo sympatyczna i wiem, że ten rower na pewno się przyda Wiktorii.
Bardzo fajnie, bardzo pozytywnie zareagowała. Już się nie może doczekać, nie mogła się doczekać tego roweru, kiedy dostanie. No dla niej jest to troszeczkę stres, bo Wiktoria jest opóźniona w rozwoju, nie? Jest niepełnosprawnym dzieckiem, no i jest przeszczęśliwa, nie? Bardziej, że ona nie ma za dużo koleżanek, nieakceptowana jest przez dzieci. Jedyne dzieci, które ją akceptują, takie sześcio-siedmiolatki są, nie? Ale jest naprawdę szczęśliwa, że będzie miała rower i że będzie mogła sobie w koło na podwóreczku jeździć.
Pokazywanie pozytywnych przykładów współdziałania na rzecz osób i dzieci niepełnosprawnych pozwoli dotrzeć z pomocą do szerszego grona potrzebujących.